Cześć, witam Was serdecznie. Czwartek z samego rana, ja za chwilę pakuję się i jadę na kolejny wyjazd, tym razem z moją żoną, bo jest ku temu specjalna okazja. A dzisiaj chciałbym Wam zaproponować nową serię poświęconą plotkom i wiadomościom z rynku fotograficznego. I tu prośba do Was, dajcie znać w komentarzach, jak taka seria mogłaby się nazywać. Szukam krótkiej nazwy zwartej do tego, żeby raz na jakiś czas publikować dla Was filmiki, w których będę mówił o nowościach i o plotkach, o przeciekach z rynku fotograficznego i tego okołofotograficznego. No skoro tak, to dzisiaj zacznijmy od dwóch newsów, czy trzech newsów. Dwa pierwsze to newsy poświęcone marce Canon i aparatom marki Canon na portalach tematycznych poświęconych sprzętowi fotograficznemu, między innymi na Canon Rumors, na Canon Watch czy Camera Rumors pojawiły się informacje o tym, że 24 maja Canon oficjalnie zapowie dwa nowe aparaty i dwa nowe obiektywy. I przyznam szczerze, że te plotki pojawiały się z bardzo różnymi informacjami, że te zapowiedzi będą teraz, de facto wcześniej była mowa o tym, że będą jeszcze w kwietniu, później była informacja, że to będzie przełom trzeciego i czwartego kwartału, ale teraz wygląda na to, podążając za tym, co mówią dobrze poinformowane źródła, z którymi współpracują Canon Rumors. Informacje o tym też znajdziecie na blogu Poland in the Lens, link pod spodem, więc możecie sobie to poczytać w języku polskim. Otóż wygląda na to, że 24 maja będziemy mieli oficjalną zapowiedź dwóch aparatów, Canona EOS R7 i Canona EOS R10. Ta R7 moim zdaniem wygląda na bardzo atrakcyjny aparat. Co ważne, pierwsze dwa aparaty z matrycami APS-C w systemie EOS R. Wielu użytkowników na te aparaty czekało. Użytkownicy, szczególnie w przypadku R7, użytkownicy, którzy wcześniej korzystali z Canona 7D Mark II i pewnie część tych, którzy korzystali z Canona 90D, bo matryca w tej nowej R7 to właśnie na szczęście, ale też i trochę niestety matryca 32,5 megapikselowa, CMOS-owa Dual Pixel. Oczywiście pierwotnie plotki mówiły o tym, że może to być matryca stakowana, ale jednak te ostatnie informacje, znowu niepotwierdzone, więc zobaczymy, jak będzie finalnie, mówią o tym, że to będzie ta sama matryca, którą mamy do dyspozycji w Canonie 90D, więc w praktyce matryca oczywiście bardzo fajna, ale z drugiej strony troszkę szumiąca w tych wyższych ISO. Dla fotografów szczególnie dzikiej przyrody, gdzie myślę ten aparat znajdzie wielu odbiorców. Ta praca wyższych ISO, szczególnie przy tych słabszych warunkach oświetleniowych dla osób, które fotografują nie tymi obiektywami bardzo drogimi, czyli tymi profesjonalnymi stałkami 400, 300, 500, 800 mm, tylko dla tych, którzy fotografują na przykład RFM 100-400, tym nie L-kowym, czy też RF-em L-kowym 100-500 albo tymi stałoogniskowymi 600 czy 800 ze światłem 11, to tutaj praca w tych wyższych ISO będzie istotna, bo te obiektywy jednak mają znacznie słabsze światło niż to 2.8 czy 4, które mamy dostępne w 300, 400. Ale mimo wszystko ta matryca naprawdę jest bardzo fajna, no ale ma jakieś tam swoje ograniczenia. Z tego co widziałem, co kiedyś przez chwilę sam testowałem, ale z tego co widziałem w wielu testach, gdzieś tam to ISO w przedziale 1300, 1600, 3200, no zaczyna już znacznie mocniej szumieć i należałoby podejrzewać, że jeżeli tutaj software'owo nic się nie zmieniło jakoś istotnie, no to będziemy mieli podobną sytuację w przypadku tego EOS R7, co oczywiście nie oznacza, że to dyskwalifikuje ten aparat, bo tak jak powiedziałem, 90D jest naprawdę świetnym body i myślę, że dla wielu użytkowników ta matryca będzie rewelacyjna, tym bardziej, że mówimy o 32,5 megapikselach, co też jest świetne. Dodatkowo od 15 do 30 klatek, 15 na migawce mechanicznej, 30 na migawce elektronicznej, prędkości wyższe niż to, co oferuje R6, R5 i chyba nawet R3, więc rewelacja. Pytanie, jak szybko będzie zapełniał się bufor, 1-2 sekundy to zdecydowanie za mało, więc liczę na to, że ten bufor wytrzyma troszeczkę dłużej i będziemy mogli wrzucić do tego bufora znacznie więcej zdjęć, co w przypadku fotografii dzikiej przyrody, szczególnie ptaków, które gdzieś tam są w locie, albo jakichś szybkich, jakichś zwierząt, które poruszają się w kadrze. No, żeby wybrać ten najlepszy kadr, musimy nastrzelać tych zdjęć bardzo dużo, więc warto, żeby te bufory pracowały sprawnie, żeby nie zapychały się zbyt szybko. Dwa sloty na kartę. Zwolennicy rozwiązania, gdzie mamy dwa sloty na kartę, będą przeszczęśliwi, bo często krzyczą, jak to jeden slot na kartę. Natomiast pierwotnie mowa była o jednym slocie CF Expressowym, drugim slocie, jeśli chodzi o karty SD. Natomiast ostatnie plotki mówią o tym, że to będą dwa sloty na karty SD w standardzie UHS 2. Do tego wideo w 4K 50-60 klatek i w Full HD 100-120 klatek. Ja sobie tutaj zerkam na post na naszym blogu. Jeszcze raz przypomnę, możecie sobie poczytać na naszej stronie, link pod spodem. Więc jeśli chodzi o wideo, bardzo fajnie. Natomiast no, główne pytanie, jak to w przypadku tych matryc APS-C, z czym mieliśmy do czynienia wielokrotnie w przeszłości, czy to 4K będzie z cropem, czy nie. Ja mam nadzieję, że ono z cropem nie będzie, bo jeśli będzie z cropem, to troszeczkę znowu utrudni pracę dla wielu użytkowników. Natomiast jeżeli nie będzie z cropem, i na to bardzo liczę, to myślę, że te 4K w 50 klatkach, czyli mamy trochę slow-mo, możemy sobie spowolnić do 25 klatek, plus Full HD <clears throat> w 100 czy 120 klatkach też bardzo fajnie wygląda. Jeśli chodzi o profile, C-Log trzeci, ten C-Log bazowy, więc znowu świetnie. Ja trochę przyznam szczerze, nie wierzę w tego C-Loga trzeciego, ale mam nadzieję, że on się tam pojawi. <clears throat> Ja obecnie w R5 Wykorzystuje C-Loga trzeciego. <clears throat> Przepraszam. W RC wykorzystuje C-Loga tego podstawowego. <clears throat> I pracuje to świetnie, bardzo fajnie się to koloryzuje, więc myślę, że ten C-Log trzeci byłby fajnym rozwiązaniem. I stabilizacja w body. Oczywiście ta stabilizacja bardzo, bardzo się przyda dla tych wszystkich, którzy fotografują z ręki, a często tą dziką przyrodę fotografujemy z ręki. Moim zdaniem bardzo interesujące body. Liczę na to, że ten przedział cenowy, który zostanie zaoferowany, to będzie jednak sporo poniżej tego, co daje R6 i pewnie gdzieś powyżej tego, co obecnie mamy, jeśli chodzi o cenę tej pierwszej R-ki. Więc chciałbym, żeby jednak było to poniżej 10 tysięcy złotych. Myślę, że zresztą tak piszą użytkownicy na forach zagranicznych, gdzieś około 2000 dolarów, co myślę, że jest szansa, że pozwoliłoby umiejscowić ten aparat gdzieś tam poniżej 10 tysięcy złotych realnie, chociaż te obecne kursy walut no, są jakie są. Co w konsekwencji sądzę, że aparaty te znalazłyby wielu odbiorców, widać też na tych zagranicznych forach, ale również na polskich grupach tematycznych czy forach, że są odbiorcy tego typu aparatu i czekają na te nowości od Canona, więc sądzę, że bardzo ciekawa rzecz. Dajcie znać w komentarzach, czy z waszej perspektywy tego typu aparat ma rację bytu na rynku. I dwa słowa o R10. R10 aparat z niższej półki, na pewno dość mocno okrojony z tej specyfikacji, która dostępna jest do tej pory, 23,2 megapiksela, jeśli chodzi o matrycę, 15 do 23 klatek na sekundę, więc też bardzo szybko. Jeden slot na kartę. Więc no jak widać, aparat dość mocno okrojony i nie ma co tutaj się dziwić, no musi się pojawić jakieś zróżnicowanie między tym, co oferuje R7, R6, R5, a aparat budżetowy z tej niższej półki, czyli R10 w tym przypadku. Aparat, który chyba należy postrzegać w połączeniu z tą informacją, którą mieliśmy chwilę wcześniej, że kończy się seria M6 Mark II, czyli system M, no moim zdaniem powoli będzie znikał z rynku, co w praktyce oznacza, że będziemy mieli bez lustra z tej linii R-kowej wchodzące właśnie na miejsce systemu EOS M. Myślę, że to dobry kierunek, bo ja jakoś nigdy nie czułem tej serii M, chociaż ona miała też swoich wielu odbiorców. M50 chociażby, bardzo popularny aparat wśród osób vlogujących. Natomiast, no właśnie, pytanie, jak to będzie wyglądało dalej. Na pewno to body będzie w niższym budżecie. Pewnie ta jakość wykonania też nie ma co liczyć tutaj na jakieś cuda. No i pytanie, gdzie jeszcze te ograniczenia się pojawią. Do tych aparatów Canon zaproponował dwa obiektywy, które mają być zapowiedziane razem z nimi, czyli RFS-y, co ciekawe, czyli mocowanie RFS, a nie RF. Ogniskowe 18-45 i 18-150, ta pierwsza ogniskowa ze światłem 3,5 do 5,6, ta druga ze światłem 3,5 do 6,3. Więc Ogniskowe, z którymi mieliśmy do czynienia wcześniej, obiektywy budżetowe i najprawdopodobniej obiektywy, które będą po prostu w zestawach kitowych. Dla wielu początkujących użytkowników, fotografów myślę, że to będą fajne rozwiązania, szczególnie ten 18-150, dosyć uniwersalny, o dużym zakresie ogniskowych i szeroki kąt i dłuższa ogniskowa, no ale jednak nie spodziewajmy się jakości wykonania takiej, którą mamy do dyspozycji w L-kach. I znowu poproszę Was o to, żebyście dali znać w komentarzach, co sądzicie o jednym i drugim body, bo myślę, że warto, żeby podzielić się przy okazji tego typu informacji swoimi własnymi spostrzeżeniami. Jeszcze jedna wiadomość. Ostatnio mieliśmy do czynienia z premierą nowego drona dji mini 3 Pro. Maleństwo, następca dwójki, która ma mnóstwo zwolenników na całym świecie. Dron poniżej 250 gram, więc dron, którym właściwie możemy, oczywiście podążając za wszelkimi przepisami, ale możemy latać w Unii Europejskiej, no w większości miejsc bezpiecznie. Dron, który możemy zabrać w podróż, bo mieści się na dłoni. Pojawił się do niego nowy kontroler, więc ten kontroler jest chyba większy i cięższy od samego drona, z tego co widziałem na dotychczasowych testach. Dron, który w stosunku do Mavica dwójki ma parę fajnych feature'ów, ma parę fajnych nowych cech. Chyba najważniejsze z nich to to, że mamy czujniki z przodu i od dołu. Właśnie nowy kontroler, plus do tego to, co bardzo fajne, to kamerka, którą, czy też gimbal z kamerą, którą możemy fotografować i filmować nie tylko w poziomie, ale również w pionie. Bateria, która pozwala na czas lotu 34 minuty. Z tych testów, które widziałem u Petera McKinnona czy Matti Haapoji, raczej powinniśmy się spodziewać bliżej 30 minut. Dwa różne kontrolery w zestawie. Oczywiście standardowo zestaw podstawowy, czyli dji mini 3 Pro, z, nazwijmy to, standardowym kontrolerem, zestaw Fly More Combo, czy też Fly More Kit i do tego zestaw z kontrolerem DJI RC, kontrolerem profesjonalnym zbudowanym z wbudowanym wyświetlaczem. No ale jeśli chodzi o ceny, to zaczynamy od 4099 zł, kończymy na 5099 zł. I myślę, że dla wielu użytkowników w głowie pojawi się pytanie, czy Mini 3 Pro, czy jednak R2S, który chyba tą największą przewagę, którą posiada, to fakt, że ma znacznie więcej czujników, a z drugiej strony ma przede wszystkim matrycę jednocalową, która zbiera naprawdę bardzo, bardzo pochlebne opinie. I myślę, że to dla wielu użytkowników będzie taki decydujący element o wyborze. Oczywiście mamy sporą różnicę w cenie, ale no jednak R2S oferuje znacznie więcej. No i te dylematy się pojawią. Z drugiej strony, tak jak powiedziałem, miniaka możemy zabrać dosłownie wszędzie. Mieści się, jak to pokazał Peter McKinnon na swoim ostatnim filmie, w kanapce w środku. Można go po prostu włożyć między dwa tosty z sałatą i zjeść, <laughs> więc ten dronik jest naprawdę niewielki. No i znowu pytanie, co wy sądzicie o tym Mini 3 Pro? Czy waszym zdaniem to jest dron, w który warto zainwestować, czy może jednak lepiej zostać przy Mini 2, a w przyszłości zainwestować na przykład w R2S-a? To tyle na dzisiaj. Ja za chwilę ruszam w podróż. Wy ten film obejrzycie wieczorem. Serdecznie Wam dziękuję i jeszcze raz proszę o komentarze i zaproponujcie jakąś nazwę do tej nowej serii i dajcie znać, o czym chcielibyście słuchać tutaj w tej krótkiej nowej serii, chociaż wygląda na to, że nagrywam 13 minut. Dzięki, do zobaczenia, cześć, ja lecę.